Literatura pojawiła się w jej życiu bardzo wcześnie, ucząc szacunku do książek i ludzi.
Z dzieciństwa najbardziej pamiętam wieczory, kiedy mama czytała nam książki.
Książki i ludzie. To im poświęciła trzydzieści dziewięć lat swojego życia. Jej wkład dla bibliotekarstwa i rozwoju kultury doceniono, przyznając jej tytuł Mazowieckiego Bibliotekarza Roku dwa tysiące trzynastego. Kim jest tegoroczna laureatka Danuta Grzegorczyk? Danuta Grzegorczyk pracę w bibliotece rozpoczęła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Charyzmatyczna i zawsze pełna energii dyrektorka sprawiła, że niewielka gminna książnica w Mrozach zmieniła swoje oblicze. Ogrom pracy na rzecz kultury i lokalnej społeczności doceniła Rzeczpospolita, przyznając pani Danucie tytuł Polak osiemdziesiąt siedem. Jak pisano na łamach dziennika, wyróżnienie to otrzymała za swoje szalone pomysły.
Zachwyca nas wszystkich i, i na pewno zaskakuje jej taka niespożyta energia, radość życia i to, że ona nie patrzy na to, jakie są przeszkody na drodze. Dla niej się liczy to, co chce osiągnąć, jaki jest cel. Zadziwiające jest to, że zawsze praktycznie ten cel udaje się jej osiągnąć.
W dwa tysiące ósmym roku Danuta Grzegorczyk objęła kierownictwo nad Gminną Biblioteką Publiczną w Cegłowie, szybko stając się dla lokalnej społeczności naszą Danusią.
Pani Danuta jest chlubą naszej gminy, jest najlepszym bibliotekarzem, jakiego możemy sobie wymarzyć w trakcie jej działalności tutaj u nas w Cegłowie. Wskaźniki w kraju spadają, a w Cegłowie czytelnictwo absolutnie rośnie. Pani dyrektor dba również o to, aby pozyskiwać środki z zewnątrz na działania związane nie tylko z czytelnictwem, ale również z szeroko pojętą kulturą. Współpraca z panią Danutą jest przyjemnością, zawsze jest otwarta, uśmiechnięta i myślę, że jest takim naszym znakiem, znakiem firmowym i od niedawna, tak jak wspomina, czuje się już cegłowianką.
Pani Danuta dba o animację kulturalną mieszkańców niewielkiego Cegłowa. Odbywają się tu spotkania z pisarzami i aktorami, różnorodne konkursy, występy teatralne i kabaretowe, projekcje filmowe, a także festyny. Raz w miesiącu w progach biblioteki spotykają się natomiast pasjonaci książek należący do działającego przy Gminnej Bibliotece Publicznej Koła Literackiego. Do Cegłowa po raz kolejny przyjechał również Artur Andrus.
Noc na dachy pada z nieba, żal mi serce rwie.
W maju, mimo deszczowej pogody, mieszkańcy tłumnie wzięli udział w objazdowym bibliotekarzu. Natomiast w październiku ściągnęli z niemal całego powiatu, by obejrzeć jedyny taki w regionie piknik historyczny z rekonstrukcją bitwy Powstania Styczniowego.
W dwa tysiące trzynastym roku nie mogło również zabraknąć największego na Mazowszu festynu folkloru i kultury Sójki Mazowieckiej. Na tę plenerową imprezę dyrektorka Gminnej Biblioteki zaprasza wiele znanych gwiazd polskiej i zagranicznej estrady. Szczególnie bliski sercu pani Danuty jest regionalizm. Poprzez spotkania, wystawy i konkursy promuje autorów i twórców literatury oraz kultury ziemi mazowieckiej. Zachęca i wspiera mieszkańców do twórczości, organizuje konkursy, wystawy, galerie i promuje ich działalność w mediach. Sama też tworzy. Spod jej pióra wyszły liczne książki opisujące lokalną historię. Najpierw Mrozów, a później Cegłowa. Obecnie pracuje nad wydaniem encyklopedii Gminy Cegłów oraz albumu Cegłów dawniej i dziś. Świetnie sprawdziła się także jako scenarzysta i reżyser. Stworzyła film fabularny na faktach z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Harcerze z Cegłowa. W dwa tysiące trzynastym roku we współpracy z twórcą programu bibliotecznego Mateusz stworzyła innowacyjną na skalę kraju bazę Regionalia Online, w której umieściła zdigitalizowane zbiory fotograficzne i prasowe, a nawet filmowe dotyczące regionu. Umożliwia to czytelnikom zapoznawanie się z dziejami gminy i ówczesnymi wydarzeniami bez konieczności wychodzenia z domu. Pani Danucie nie brakuje pomysłów, energii i zaangażowania. Wyróżnia ją wyjątkowe podejście do zawodu bibliotekarza.
Myślę, że to jest taki, taki gatunek, jeżeli można powiedzieć o gatunku bibliotekarza nowoczesnego, który, który wszystkim się interesuje, jest otwarty na wszystko, na każdą propozycję i w ten sposób robi naprawdę dobrą robotę nie tylko dla, dla, dla książek, dla, dla, dla bibliotekarstwa w ogóle, dla swojej biblioteki, ale również dla gminy i dla otoczenia, i dla czytelników, czyli ogólnie dla ludzi.
Bibliotekarz, najlepszy bibliotekarz w Polsce. Proszę głosować, żeby taki tytuł w skali kraju uzyskała. Jest naprawdę naj, najlepsza. Dziękuję bardzo.
Jest ktoś, kto lubi coś robić i myślę, że największą karą dla Danki to byłoby ją zamknąć w miesiąc i kazać nic nie robić.
No bo Danusia to jest nasza Danusia.